Witamy wszystkich serdecznie w windzie, ale zobaczymy, zobaczymy, poczekajcie, czy przystanek numer trzy będzie gadający. Znaczy się piętro. Cicho, czy winda gada?
Przystanek trzy.
O, gadająca winda! To dobrze, zamykamy drzwi. I sprawdzimy, czy na drugim przystanku również się winda odzywa. Cicha winda. Jedziemy.
Przystanek dwa.
Adam, masz dwa w jednym. Nie dość, że przystanek, to jeszcze masz windę gadającą. I jest też tu alarm S O S. I teraz już będzie przystanek zero oraz minus jeden. A może, a może zjedźmy na minus jeden?
Przystanek zero.
Czy nie wejdziemy do garaża?
Nie, to nie, nie byłaś?
To nie, no weź, zobacz, który to nasz. No. I stamtąd wyjdziemy, czy nie? Minus jeden.
Przystanek minus jeden.
Jeden. <laughs> Cóż za rewelacja! Zimno tu.
Czekaj, bo nie wiem, który teraz przystanek mam.
Garaż. Mi się wydaje, że tamten.
O, chyba tak.
Uwaga.
Tu, no.
Tu, no, dobrze. O, tu tutaj będziemy włazić? No w dupie.
Tu mamy ten.
A jak ty wyjdziesz?
Raz, dwa, trzeci garaż.
Raz, dwa, trzeci garaż.
No.
No, no to blisko.
No.
Aha. Czy wyjdziemy? O! Wyjdziemy jednak.
No i patrz, po prostu masz windę ty.
No tak.
A ta winda gdzie jedzie?
No do, no do naszego, do, do mieszkania, no.
No.
Coś ty nie dzisiejszy. Patrz, jest box, keybox jakiś już. Ktoś zamontował.
No.
Ale trochę nie, nietypowo. I wychodzimy. Do zobaczenia w domu.